You must plead guilty or not guilty.
Bekenne mich im Sinne der Anklage nicht schuldig.
Zaczęły się 20 listopada 1945 roku. Pierwszy taki proces w historii świata. Tutaj, w tym budynku, zbierają się sędziowie Trybunału Norymberskiego, którzy będą sądzić tych zbrodniarzy, którzy na tym zdjęciu wyglądają po prostu jak zwykli mężczyźni w garniturach, w krawatach. Nazywam się Joanna Lamparska i dzisiaj z militaria.pl jestem z Wami w Norymberdze, w budynku, w którym sądzono największych zbrodniarzy hitlerowskich. 1945 rok, kończy się największa wojna, najkrwawsza wojna w dziejach świata. Prawie 60 milionów ofiar, z czego połowa to cywile. W masowych grobach, w obozach koncentracyjnych, na bezimiennych polach. Kończy się epoka straszna, zaczyna się epoka rozliczeń. Procesów będzie wiele, ale dla świata najważniejszy jest ten pierwszy, na którym zostaje sądzony m.in. Hermann Göring, czyli najważniejsza, najwyżej ustawiona osoba w III Rzeszy po Hitlerze, ale Hitler nie żyje, więc Hitlera sądzić już nie można. Nieprzypadkowo właśnie Norymberga zostaje wybrana na miejsce, w którym będą sądzeni zbrodniarze. Powszechnie mówi się, że Norymberga dlatego, że było to miasto nazizmu, dlatego, że powstały tu haniebne ustawy norymberskie. Jest w tym trochę prawdy, ale rzeczywistość jest bardziej prozaiczna. Chodziło o to, że Norymberga znajduje się w amerykańskiej strefie okupacyjnej, czyli Amerykanie mogą mieć wpływ na to, co się tu dzieje, to pierwsza rzecz. A druga jest taka, że Pałac Sprawiedliwości stoi w miarę dobrym stanie, więc te procesy mogą się tutaj odbyć, ale żeby to wszystko przygotować, potrzebne jest wtedy 10 milionów Reichsmarek. 20 listopada 1945 roku, godzina 10. Norymberga jest w ruinie. To jest miasto, które tak naprawdę wygląda jak jeden wielki chaos. Tutaj, w tym budynku, na sali zasiada 22 oskarżonych. Generałowie, ideolodzy, architekci śmierci. Po raz pierwszy w historii świata zbrodnie przeciwko ludzkości, zbrodnie przeciwko pokojowi zostają zdefiniowane prawnie.
Oskarżyciele pochodzą oczywiście z czterech zwycięskich mocarstw. To Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Związek Radziecki i Francja. I się okazuje, że początkowo każdy z krajów ma swój własny pomysł na to, jak powinna wyglądać sprawiedliwość. Francja bardzo króciutko ma następujący pomysł. Skoro Niemcy chcieli wysyłać ludność żydowską na jakąś wyspę gdzieś na koniec świata, to może my wyślemy oficjelów nazistowskich również na jakąś wyspę. To się nazywa planem Napoleona. Napoleon przecież był bardzo długo więziony na Elbie. Procesy norymberskie prowadzone są, jak to się mówi, zgodnie z prawem narodów, natomiast według procedury anglosaskiej. Każdy z oskarżycieli, każdy z krajów zgromadził mnóstwo dokumentów. To są tony, ciężarówki papierów, które mają przeważyć o wynikach tego procesu. To jest absolutnie niesamowity czas. Ta sala numer 600 wypełniona jest ludźmi, świadkami, obserwatorami, ludźmi, którzy zeznają, wspominają czasy II wojny światowej, ale mogą też przyjść ludzie z zewnątrz. Pytałam o to tu w muzeum, czy to w ogóle było możliwe i odpowiedziano mi, że tak, ale mieszkańcy Norymbergi wcale nie byli chętni do tego, żeby na te procesy patrzeć. Po pierwsze, nie wierzyli w nie, a po drugie, ratowali swoje dobytki. Skończyła się wojna, miasto w ruinie. Obserwują proces również dziennikarze. Ich jest bardzo dużo, bo nie było, jak mówię, jeszcze takiej sprawy w historii świata. I powoli, po kolei zaczynają mówić świadkowie i opowiadają o tym, co wydarzyło się w obozach. To oczywiście robi ogromne wrażenie, szczególnie ten moment, w którym mówi się o paleniu żywcem małych dzieci, dlatego że nie było czasu, bez gazowania, obrzucaniu ich gdzieś tam na stosy, Natomiast największe wrażenie na wszystkich robi film. Ten film ma numer 2430 PS i został zrobiony przez Amerykanów w obozach koncentracyjnych, wyzwalanych obozach, między innymi w Bergen-Belsen. I tam widać, wy to wszyscy znacie, przecież te zdjęcia są doskonale znane, te buldożery przesuwające nagie, wychudzone ciała, zrzucające gdzieś do rowów. To robi ogromne wrażenie na wszystkich. Oskarżeni w tym momencie zdejmują słuchawki z uszu. Niektórzy chowają twarze w dłoniach, ale nie dlatego, że są przerażeni, że to robi na nich wrażenie. Nie. Oni usiłują się od tego zdystansować. Ja nie wiedziałem, co się dzieje w obozach koncentracyjnych, będzie twierdził jeden. Ja wykonywałem tylko rozkazy, mówi drugi. Rozkaz to rozkaz. Więc ten moment tak naprawdę jest tym momentem, który przeważy o wyrokach, które zapadną w Norymberdze. Sala numer 600. Niesamowite jest, że mogę stanąć w miejscu, w którym siedział skład sędziowski podczas procesów norymberskich. Atmosfera w tej sali jest podobno bardzo zimna, chłodna i jak dzisiaj się często mówi, nie ma tu emocji, ale te emocje są. Tu siedzi Göring, Keitel, Kaltenbrunner, tu siedzi Rosenberg. Proces toczy się w czterech językach. Po niemiecku, co oczywiste, po angielsku, po rosyjsku i po francusku. I teraz jest to pierwszy w historii świata proces, który jest tłumaczony symultanicznie dzięki technologii IBM-u. Również cały proces zostaje nagrany na setkach, setkach taśm filmowych.
Rudolf Hess.
Nein.
That will be entered as a plea of not guilty. Wilhelm Keitel.
Ich bekenne mich nicht schuldig.
Bekenne mich im Sinne der Anklage für nicht schuldig.
Bekenne mich im Sinne der Anklage nicht für schuldig.
Nicht schuldig.
Ich bekenne mich nicht als schuldig.
Ich bin in keiner Weise schuldig.
Was ich getan habe oder tun musste, kann ich reinen Gewissens vor Gott, vor der Geschichte und vor meinem Volke verantworten. Bekenne mich keinesfalls schuldig.
Ich beantworte die Frage mit Nein.
Dieser Anklage gegenüber nicht schuldig.
Oskarżeni z tego miejsca widzą przewodniczącego Trybunału, barona Jeffreya Lawrence'a. Oni wchodzą tędy. Norymberga została wybrana również dlatego, bo więzienie jest bardzo blisko. Zresztą dzisiaj to więzienie jest cały czas czynne i specjalnie wybudowanym betonowym tunelem. Często się mówi, że to był podziemny tunel, ale nie. Amerykanie budują tunel, żeby więźniowie przechodzili na proces właśnie w sposób bezpieczny. Chodzi o to, żeby nie stracili życia przed wydaniem wyroku i żeby to się odbywało w miarę szybko. Każdy oskarżony ma prawo do obrońcy i do posiadania Biblii. 22 oskarżonych, ale 500 osób, które muszą wspierać proces. To są tłumacze, sekretarki, ludzie, którzy pomagają. Do tego w mieście działają kuchnie, oni muszą wszyscy gdzieś spać. Dziennikarze muszą wysyłać korespondencję. Materiały z procesu ukazują się w najważniejszych gazetach na świecie. Wyobraźcie sobie, co tutaj się dzieje w 1945 i 1946 roku. Dzisiaj słychać lekki szum, ponieważ mogą tu przyjść turyści. Natomiast wtedy, w czasie procesu, tu jest kompletna cisza. Dlaczego? Dlatego, że panuje absolutny zakaz jakichkolwiek emocjonalnych reakcji. Nie wolno klaskać, nie wolno podnosić głosu. A tutaj, w tych ławach, oskarżeni również reagują w bardzo przedziwny sposób. Rudolf Hess przez cały proces milczy. Twierdzi, że ma amnezję i niczego nie pamięta. Göring tuż przed wykonaniem egzekucji dostanie od kogoś truciznę i uniknie wymiaru sprawiedliwości. Wymierzy sobie karę w jakiś sposób, można powiedzieć, sam, chociaż tak naprawdę jest to jego wielki triumf i ogromne upokorzenie dla Amerykanów, bo on powinien zostać stracony, nie powinien wymierzać sobie sprawiedliwości sam. Albert Speer, uważany za charyzmatycznego, bierze na siebie winę i dzięki temu uniknie najsroższej, najwyższej kary. I tak jak mówię, wyobraźcie to sobie, że to wszystko odbywa się w totalnej ciszy. Po 218 dniach rozpraw, tysiącach dokumentów i setkach zeznań zapadają wyroki w ciszy.
22 oskarżonych, 12 zostaje skazanych na karę śmierci przez powieszenie, 3 na dożywotnie więzienie, 4 na kary od 10 do 20 lat, 3 zostaje uniewinnionych. W sumie w procesach norymberskich, w tym głównym, w tym pierwszym oraz w tych mniejszych, to były procesy lekarzy, przemysłowców, w tych procesach osądzono prawie 200 osób, w tym, jak mówiłam, prawników, lekarzy, oficerów SS i przedsiębiorców. Potem było jeszcze sporo procesów, ale w tym wielkim morzu zbrodni 200 osób osądzonych w tych pierwszych procesach to jest naprawdę mała kropla. Świat reaguje różnie na wyroki norymberskie. Dla jednych to triumf sprawiedliwości nad złem. Dla innych sąd zwycięzców nad pokonanymi. W Związku Radzieckim Trybunał Norymberski pokazany jest jako wielkie zwycięstwo nad faszyzmem, natomiast w samych Niemczech, pozwólcie, że zacytuję, to te wyroki budzą mieszane uczucia pomiędzy wstydem a niedowierzaniem, bo tak jak już Wam mówiłam, w Norymberdze, w Niemczech, szczególnie tych zachodnich już wtedy, reaguje się bardzo różnie na te wyroki. Niemniej jednak procesy norymberskie zostają uznane za fundament nowego porządku i staną się wzorcem dla późniejszych procesów tego typu, chociażby jak te w Hadze, w Ruandzie czy też w byłej Jugosławii. Wyroki odbywają się na dwóch szubienicach. Tutaj Amerykanie mają do dyspozycji trzy szubienice, dwie do pracy i jedną zapasową, gdyby na przykład tamte przestały pracować. Jest tutaj taki dość trudny, bardzo kontrowersyjny wątek, mianowicie zbrodniarze hitlerowcy zostają powieszeni przez, mówiąc wprost, amatora. Dlatego, że profesjonalista dokładnie potrafi wyliczyć długość sznura w stosunku do ciężaru osoby, która ma być stracona, więc to wszystko odbywa się w miarę płynnie i w miarę szybko. Natomiast tutaj robi to człowiek, który nie dość, że nie jest zawodowym katem, to jeszcze ma podobno takie skłonności lekko psychopatyczne. Dlatego podobno Keitel męczy się na szubienicy, męczy się na sznurze około 10 minut, dlatego że ten sznur jest za długi. Tu jest mnóstwo dodatkowych, drastycznych szczegółów. Specjaliści z muzeum zajmującego się procesami norymberskimi opowiadali mi, że jeden ze skazanych, kiedy leci do zapadni, Uderza podbródkiem o platformę, dlatego że te zapadnie są dość wąskie, a oskarżeni mają dość potężną masę ciała. Po wszystkim Amerykanie robią wszystkim zdjęcia. Te zdjęcia pokazują wspólnie i dodają do tego jeszcze zdjęcie Göringa. Göringa, który popełnił samobójstwo przed wykonaniem wyroku i który wymsknął się w ten sposób wyrokowi sprawiedliwości. Memorium Nürnberger Prozesse, czyli miejsce pamięci o procesach norymberskich. Jeżeli jesteście w Norymberdze, warto tutaj wejść, zobaczyć tę słynną salę 600. W tym roku mija dokładnie 80. rocznica tego wielkiego procesu, który tak naprawdę miał zmienić losy świata. Czy zmienił? To jeszcze mamy tutaj wiele do powiedzenia. Joanna Lamparska raz w miesiącu goszczę na waszych ekranach, na kanale militaria.pl, ale zapraszam Was także do siebie na HiHistory, gdzie z militariami regularnie współpracujemy.